Dzień dobry, dzień dobry, kochani. W ten czwartkowy poranek. Mam nadzieję, że spaliście dobrze i zaczynacie cudowny, wyjątkowy, fantastyczny, rewelacyjny dzień. Już jutro. Ten wyjątkowy dzień, ten wyjątkowy, ta wyjątkowa noc. Kończymy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zaczynamy dwa tysiące dwudziesty drugi. I jak tam? Cel zrealizowaliście? To, co, o co was prosiłem, zrealizowaliście? Plany zostały spisane na kartkę? Wróciliście do nich? I jak tam wasze przemyślenia? Są takie, takie same? Czy już znaleźliście jakieś luki w waszym planie? Myślę, że tak, kochani. Bo to jest coś naturalnego. Tak wygląda właśnie proces planowania, realizacji celów. Ale kochani, nie przedłużamy, zaczynamy. Posłuchajcie cytaciku na dzisiaj. Wszystko, czego potrzebujesz, to plan, mapa drogowa i odwaga, aby nacisnąć, aby dotrzeć do celu. Plan, kochani, jak rozumiem, już macie. Cel już posiadacie. Mapę drogową, czyli to, jak chcecie zrealizować swój pomysł, jak do niego dotrzeć, rozumiem, że się tworzy. I czego wam pozo- czego, czego wam brakuje, kochani? Podjąć decyzji, żeby zacząć. Wiecie, kochani, co jest takiego ukrytego w rozpisywaniu swoich celów, planowaniu swoich celów? To, że jeżeli do tego usiądziemy i będziemy nad tym pracowali, sumiennie pracowali, to bardzo mało odwagi już jest potrzeba. Bo eliminujemy wszystkie negatywne scenariusze. Eliminujemy wszystkie przeszkody, które się pojawiają. Nawet jeżeli wiemy, że one się pojawią, mamy już gotowe rozwiązanie. Strach jest mniejszy, kochani. A przeszkody zostają rozwiązane. Jest to prostsze. W ten sposób prościej podejmuje się decyzje. W ten sposób prościej realizuje się swoje cele, kochani. Ja wiem, że szkoła tego nie uczy. Ja wiem, że bardzo mało się tego o tym mówi. Szkoła mówi o pisaniu biznesplanów i każdy kojarzy to tylko i wyłącznie z jakimś finansowaniem kredytem. To nie jest oczywiście prawdą. Kochani, Kończy się ten rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeżeli jeszcze ktoś z Was nie zaczął planować, nie zaczął podsumowywać, to zacznijcie i realizujcie swoje cele, bo warto. Trzymajcie się. Cześć.